Ale jakie czasy trzeba dodać?
Wizardron przesyła 10 zł.
Czas w szóstej klasie i siódmej podstawowej?
Wuja, ale na walkę to ty się przygotuj i pokaż nam takiego potwora w klatce z efektownym nokautem. Ok, ale bym coś takiego zobaczył, wiadomo, że ciężko o coś takiego, ale by to w kaktus dobre było.
Powiem wam tak. Wiecie, czego ja się najbardziej obawiam? Bo ja się boję walczyć. Ja się boję walczyć. Ja się boję, że kogoś zabiję w tej klatce. Ja wiem, że wy teraz XD sobie myślicie, kurwa, co on pierdoli, ale ja znam swój potencjał, ja wiem, ile czasu mam do walki. Kurwa, tam się przykre rzeczy. Jeśli ziomek nie będzie wystarczająco wytrzymały, ja się modlę codziennie o zdrowie mojego przeciwnika, bo jak ten człowiek nie będzie wystarczająco wytrzymały, to ja go tam zabiję. Ja bardzo bym nie chciał, kurwa, że wyprowadzam dwa pierwsze ciosy, kurwa, a on ma pękniętą czaszkę. On ma złamany nos, kurwa. I no nie chciałbym, no. Ja codziennie wstaję, modlę się do Boga, kurwa, żeby ten człowiek to przeżył. Jest mi go żal. Każdego z mojego rywala, jak sobie o nim myślę, jest mi go żal. Bo ja wiem, że kurwa będzie miał najcięższe zadanie w swoim życiu. On będzie musiał w klatce, kurwa, stanąć naprzeciwko mnie. Ta klatka będzie zamknięta, tam będziemy sami. Na to będzie patrzeć, kurwa, 10, 15 czy 20 tysięcy osób na żywo. Tak, kurwa, od 1 do 30 metrów na tej hali, na tym stadionie, na tym gdziekolwiek, gdzie się będziemy bili. Plus setki tysięcy osób przed telewizorami, komputerami, telefonami. To pójdzie, kurwa, w świat. Ja go tam... Matko Boska, jest mi tak, kurwa, głupio. Jest mi tak głupio, że będę musiał go poniżyć na oczach rodziny, jego przyjaciół, znajomych, trenera. Ale mi, kurwa, zapłacili. Nie zdziwię się, jak każdy mój rywal się wycofa. Bo pieniądze pieniędzmi, ale zdrowie jest bardzo ważne. Jest duża szansa, że mój przeciwnik nie wyjdzie z tej klatki. Będą go musieli wynosić. I modlę się tylko o to, żeby go, kurwa, nie musieli, żeby go nie musieli w czarnym worku stamtąd wynosić. Zostaw łapkę w górę. Modlę się codziennie. Modlę się.
Nie czuję w tobie charakteru.
2 października wykonam swoje zadanie.
Nie serio, mówię wam szczerze. Bomba, bomba, zejście, kontra. Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak jestem z siebie zadowolony. Wy nawet nie wiecie, jak jestem z siebie zadowolony.
Nie, serio, nie zdajecie sobie sprawy, jaki jestem z siebie zadowolony.
Shelly, pamiętaj. Szykuj nosze i butle z tlenem już na pierwszą rundę.
Widzicie, jeszcze Shelly będzie, kurwa, wspomagał moich przeciwników.
Z tym mikserem.
Jesteś dla mnie czystą formalnością.
Co tam, Boxdel?
Do zobaczenia.